Kwietniowy śnieg.
Przyszła zima. Idę sprawdzić, jaka jest temperatura w tunelu foliowym. Na zewnątrz jest pół stopnia na plusie. A chciałem sprawdzić, zanim jeszcze słońce obejmie ten tunel, zanim zacznie go nagrzewać. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Temperatura spadła poniżej zera. No, w środku zdecydowanie cieplej. Tu muszę się pobawić z zamknięciem od wewnątrz. Jest. Kaloryfery. Mam nadzieję, że grzeją. Tamten grzeje, bo się świeci. Ten cieplutki. Cieplutki, ale musiał się wyłączyć termostat. A teraz się tamten wyłączał. Czyli w zależności od tego, jaka jest temperatura w środku, włączają się, wyłączają termostaty. No zobaczymy, jaka ta temperatura jest. 3 stopnie na plusie. Ale jest zdecydowanie cieplej niż na zewnątrz. Bo temperatura temperaturą, ale jeszcze ten wiatr. Jest zimny wiatr, który powoduje, że odczucie tego zimna jest bardzo, bardzo mocne. Tutaj pod osłonami tego zimnego wiatru nie ma. I takiego odczucia zimna już też nie ma. Rzodkiewka pięknie obrodziła. Rośnie sobie jak chce. A sałata, no kiepawo, kiepawo. O tutaj, gdzie niegdzie już wychodzi. Tutaj wychodzi, tutaj wychodzi. O tam dalej też. Tyle mówiłem o tym, że nie można za głęboko sadzić. No chyba trochę przesadziłem z tą głębokością. Trochę za głęboko posadziłem. No ale może to tylko kwestia czasu. I o, tutaj też wychodzi. No delikatnie wychodzi. O, i kaloryfer się włączył. Przed chwilą nie świeciły się te lampki, teraz się zaczęły świecić. Temperatura w tunelu foliowym spada, kaloryfery się załączają. Temperatura się podnosi w ciągu dnia, kaloryfery wtedy się wyłączą.
No ale jest zdecydowanie dużo cieplej, takie moje odczucie. No ale to przez ten wiatr. Na zewnątrz wieje, jest dużo, dużo zimniej. Chociaż różnica na słupkach rtęci nie jest taka bardzo wielka, bardzo duża. I tylko 3 stopnie. 3 stopnie Celsjusza różnicy pomiędzy tym, co jest w środku i na zewnątrz, ale mimo to odczucie jest dużo, dużo większe. Z tego co widzę, to tą noc, kiedy były największe mrozy, roślinki przetrzymały. Kaloryfery włączone, ale może teraz, gdy już te nocne mrozy minęły, to przekręcę ten termostat, ten regulator. Z piąteczki zmienimy na trójkę. Słońce teraz będzie ogrzewało tunel i będzie w tunelu dużo, dużo cieplej. O. Kaloryfery nie będą musiały już tak mocno grzać. Tylko po to, aby podtrzymać to ciepło, tą temperaturę w środku. Krótki upgrade, uaktualnienie. Chciałem Wam pokazać, że zmieniłem przewód zasilający, który dostarczał prąd do tych dwóch kaloryferów. To był taki zwyczajny na 230 V i zmieniłem go na taki oryginalny przedłużacz siłowy na bębnie. On ma tutaj dwa gniazda, jedno 32-amperowe, drugie 16-amperowe i to są gniazda siłowe i dwa gniazda takie klasyczne na 230 V. I do tych dwóch ostatnich gniazdek podłączyłem kaloryfery. A dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że zauważyłem, że ten wcześniejszy przewód nagrzewał się, był ciepły. Co ważne, przekrój tego kabla to 5 razy 2,5 mm kwadrat, więc już nie powinien tak przegrzewać się jak ten kabel, który był wcześniej. A przy okazji pokażę Wam, co się zmieniło w środku, w tunelu foliowym i jakie nowe sadzonki się pojawiły. Od lewej mamy pomidory koktajlowe. Poniżej, troszkę po prawej mamy już pomidory malinowe. Tutaj mamy pomidory, które już wcześniej pokazywałem, ale po prawej stronie mamy niespodziankę. 4 doniczki cukinii. Następnie 4 doniczki, w których posialiśmy bakłażany i dynie. 10 doniczek z ziaren z dyni, które zebraliśmy w zeszłym roku.
Powyżej mamy 8 doniczek z nasionami ogórka. Tego też wcześniej nie było. A powyżej już seler. Ten seler już był pokazywany. Już dużo ładniej rośnie po pikowaniu. Tutaj też mamy seler, pory, seler i 4 tacki z pomidorami. Temperatura aktualnie w namiocie to 26 stopni, ale to dlatego, że jest teraz popołudnie. Słońce ładnie świeci i ogrzewa tunel foliowy, ogrzewa tą folię. No i w środku temperatura podskakuje do takich dużych wartości. Wieczorem, kiedy słońce zajdzie, temperatura spadnie, a na dodatek ten zimny wiatr cały czas będzie mocno wiał w te boczne ścianki tunelu foliowego. Temperatura w tym naszym tunelu gwałtownie się obniży. Wtedy zaczną pracować te nasze dwa kaloryfery. Póki co nastawiłem je na trójkę i to jest taka średnia wartość, dlatego że skala jest od 1 do 5 i jak zauważyliście, one się raz włączają, raz wyłączają, w zależności od tego, jaka jest temperatura w środku. Gdy temperatura spadnie, termostat załącza kaloryfer i kaloryfer grzeje. W momencie, kiedy temperatura graniczna jest przekroczona, termostat wyłącza i kaloryfer przestaje grzać. Najważniejsze, wymieniłem przewód zasilający, już nie ma tego zagrożenia, że się coś przegrzeje. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału i proszę, nie zapominajcie o ocenie tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli skomentujecie ten materiał, no i zasubskrybujecie kanał Amator Potrafi, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie uczyniliście. Z ogrodowym, tunelowym pozdrowieniem trzymajcie się, cześć!